Moi drodzy, w takim momencie następuje faza hooveringu, hoovering od nazwy y, producenta odkurzaczy. Chodzi o wciąganie z powrotem w relację was do tej gry narcystycznej, co właśnie może nastąpić i najczęściej następuje. No dobrze, ale jakie funkcje ma ten tak zwany love bombing, czyli to bombardowanie miłością, o którym mowa w dzisiejszym odcinku? Służy on więc po pierwsze, aby zdobyć nad wami kontrolę. Partner staje się zależny od narcyza, emocjonalnie i poznawczo. Dzieje się to niezauważalnie, nawet nie wiecie, kiedy taki narcyz owija was wokół swojego paluszka. Służy to także narcyzowi, aby podnieść własne ego. Narcystyczna jednostka czy osoba karmi się idealizacją najpierw kogoś, na przykład was, ale także siebie, ale przede wszystkim podziwem dla własnej osoby. Jeżeli uda jej się wrócić do was, jest to dla niej dowodem, jaka ona musi być wspaniała, przynajmniej w jej głowie, ale także w waszej głowie w międzyczasie, co wcale nie musi być faktem. Jeżeli ktoś patrzy z boku na taką sytuację, może widzieć zupełnie inny obraz niż wy, ponieważ wy na ten moment macie już nieźle wyprany mózg. Przepraszam, że tak zwracam się do was, ale czasem takie sformułowania bardziej docierają do ludzi dotkniętych. Nie chcę tym nikogo obrazić. Tak jak mówię, sama swego czasu doświadczyłam takich odczuć. Wiem, jak to smakuje i wiem, że trzeba też nazywać sprawy po imieniu. Jaki ma to wpływ na ofiarę? Najpierw faza oczywiście euforii, poczucie intensywnej miłości i bezpieczeństwa. Wszystko wraca z powrotem. Macie znowu ten, tego swojego ukochanego, tą swoją ukochaną, który takie rozniecił was ogromne, gorące uczucia i zniknął, ale jednak wrócił, czyli jednak was kocha, jednak jest to ta najwspanialsza dla was osoba, z którą chcecie budować przyszłe życie, które wam obiecał czy obiecała. Potwierdza to tym bardziej odczucie, że jednak znaleźliście tę bratnią duszę, że to, co wydawało wam się wcześniej, jest jednak prawdą, a nie jak jeszcze przed chwilą myśleliście, kiedy narcyz zniknął, że to było tylko jakieś wasze złudzenie. Nie, teraz macie fazę potwierdzenia, przynajmniej z waszego punktu widzenia. Jesteście przekonani, że znaleźliście tą bratnią duszę faktycznie. Następnie dzieje się coś, co nazywamy fazą dezorientacji, czyli stajecie się poirytowani, ponieważ macie trudność czy niemożność zrozumienia tej nagłej zmiany zachowania narcystycznego partnera. Zaczyna być dla was ponownie chłodny, odrzucający, szorstki, może nawet opryskliwy.